Ja, Rajmund z Tusculum, cysterski kapelan Dobrzyńców, postanowiłem pomóc Andrzejowi z Meklemburgii. Po pierwsze modlitwą. Odprawiałem ciche msze w intencji Anielki i Andrzeja. No i nie byłbym sobą, a przy okazji i cystersem, gdybym nie zaczął działać.
Poznawszy sytuację rycerza Andrzeja, uważam, że istnieją pewne możliwości, aby tych dwoje ludzi z boskiej łaskawości mogło wreszcie być razem. Jest pewna nadzieja. Są podjęte działania przez księcia Konrada, żeby zakon dobrzyński przejęli Krzyżacy. Jestem temu przeciwny, by podać na tacy rycerzy Chrystusowych. Taka moja rada. Gdy przyjdzie co do czego, dobrzyńscy rycerze będą mogli zasilić krzyżackie klasztory, lecz jeśli kto nie zechce, będzie mieć opory, będzie ze ślubów zwolniony. Obiecuję szczerze.
Tylko cysters mógł znaleźć fortel tak genialny. Brat Andrzej wnet usłyszy ode mnie nowinę. Niechże wreszcie poślubi tę piękną dziewczynę. A za dobre pomysły niebiosa wychwalmy.
Bogu niech będą dzięki. Gasła już nadzieja. Postanowiłam czekać. Może coś się zmieni, może przez nieszczęśliwą miłość połączeni. Andrzej znajdzie Anielkę, Anielka Andrzeja.
Bogu niech będą dzięki. Oto radość wielka. Dobrze Bóg pokierował naszymi losami. Teraz żyję szczęśliwie. W Lipnie pod lipami. Andrzej kocha Anielkę, Andrzeja Anielka. Dzieci rosną jak dęby, będą z nich rycerze. Przyniosą dużo chwały szczęśliwym rodzicom. Bogu chwałę oddadzą, a ludzi zachwycą. Za to szczęście niebiosom podziękujmy szczerze.
Hola, hola, gołąbki, czyście zapomnieli, że gdyby nie wasz Rajmund, przy pomocy Bożej, to by was nie łączyło dziś małżeńskie łoże. A Anielka by nadal łkała do pościeli? Miłość was połączyła, ale wasze gody cysters pobłogosławił. Zatem zamiast wody nalejcie Rajmundowi dla ducha osłody słynnego miodu puchar z lipnowskiej zagrody. Bo słynie przecie Lipno z miododajnych gajów, które pełne lip wonnych przywabiają pszczoły, a najprzedniejsze miody z Lipna zdobią stoły rycerzy i biskupów z chrześcijańskich krajów.
Narrator. Głosu użyczył Adam Krochmal. Biskup Krystian Krzysztof Kowalewski. Książę Konrad Mazowiecki Artur Rybicki. Rycerz Bruno. Głosu użyczył Wojciech Jańczak. Zagrał Krzysztof Grzywiński. Rajmund z Tusculum, Piotr Wenderlich. Rycerz Andrzej, Dariusz Gulcz. Pan Dariusz Gulcz jest jednocześnie autorem melodii do pieśni. Anielka. Głosu użyczyła Izabela Papierska. Zagrała Sylwia Depta. Ponadto wystąpili grupa artystyczno-cyrkowa pod kierunkiem pani Małgorzaty Zareckiej, Ziółkowskiej z MCK w składzie Paulina Jabłońska, Magdalena Romanowska, Magdalena Jankowska i Weronika Specjalska. Zespół muzyczny z MCK pod kierunkiem pana Arkadiusza Świerskiego w składzie Aleksandra Kłos, prosimy do nas. Prosimy do nas tutaj, koniecznie. Aleksandra Kłos. Nie ma już Oli. Mateusz Wiśniewski. Łukasz Zlewicki. Adam Wnuk, Rafał Górczyński.